Ekscytowany jestem.
Podekscytowany jesteś, a czemu?
Czemu?
Bo to stary gigla.
No. <laughs> Dobra, cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy na... Mapa nazywa się Deagle Dust, aczkolwiek nie ma za dużo wspólnego z Dustem. Jest to typowy labiryncik, gdzie będziemy sobie grać na digielki. Ja tu...
Nie no, na dasie też są skrzynki.
A na Duście też są skrzynki, no tak, mapa skrzynkowa.
To jest piasek.
Mapa skrzynkowa!
<laughs> Dobra, ja jestem z panem Damiankiem, kurde, w teamie.
Ferowany.
Hello.
Tak, kierowany, no ja będę kierował Pevora, nie ma problemu.
Piekusem.
Naprzeciwko nas oczywiście Michael G, Natuśka i Lord Ciastko. Lord.
Armora nie ma, tak? Rozumiem.
Witam, witam.
Czego nie ma?
Kamizelek nie ma.
No nie.
Nie ma, nie ma.
Ja musisz podnieść. Jak w Quake'u.
No to niezła mapa skrzynka.
O dwóch tu było.
Spoko, nie ma sprawy, Peworek.
No jajaj.
Gdzieś na kosy.
Murzyn tutaj raz dostał tylko.
Full focus, full focus, chłopaki.
Full focus.
Full focus, full focus.
Nie ma tak, że ten, słuchajcie.
Dobra, Pevor, ale ja tu na kierowanko się zapisałem, tak? A nie na to, że ty będziesz se padał.
Nie no, ja się zapisałem na kierowanko.
Aha. Kurde, to możemy mieć problem.
Raz ciebie bym chciał.
No, jak oni sobie we dwóch idą, raszują, to może być malutki problemik, ci powiem.
Kierowanko.
O, Pevor se kucnął, kurwa, jak frajer.
No, kucnął, no.
No.
Natural też se kucnął.
Za 58 go robiłem, a ty... Zabiłeś go?
Ja nie. Pevor mnie porobił na kucnięcie.
Nie też.
Chciał na słuch.
Oj, oj, oj.
O ty chuju.
O ty chuju bobrze.
<clears throat> Słyszę cię, Pevor.
I kto się teraz szok wpierdoli? Nie dawaj mu tej kosy.
Co?
Obrócił się.
<laughs>
Co?
Dobrze, dobrze, tak jak cię uczyłem, Pevor, na treningach.
Ile zrobić HP?
23 HP.
3 HP ci
23?
Ale 58 to mu Murzyn zadał, nie?
zostało?
Bo Murzyn to kot.
No 50, no.
O, może kocur. Może znalazł sposób.
No tak.
O Jezu, tam był oponent.
No, kurwa, z dwóch stron.
Tak nie zdążyłem strzelić w niego.
Jeden mi tu biega, a drugi se na respie stoi. No dobrze, tak 0,3, kurde.
Prawo tam pobiegł.
<laughs>
Oj, oj, oj.
Uuu!
Dobrze.
Ja z nim nie gram, kurwa, nie?
Kurwa, znowu za 56.
Ja nie gram z ciastkiem, wyjebane.
A mówiłem, to się
Widziałeś co Dygas, widziałeś?
No widziałem, nakamerowałem to.
domyślaliście.
Ja nie będę każdej skrzynki sprawdzał, bo ten Stasiarz się będzie kampił.
<laughs> Ja na każdej skrzynki sprawdzę, kurwa.
Jeden po lewo tam pobiegł.
Ale było słychać, że on tam biegnie, ty kurwa downie.
A! Wzięli mnie pod włos mnie wzięli.
No już kosa miałeś. Ała, graczol tu był.
Po lewo miszczu jest, Dygas po lewo gdzieś. Obok Pevora był.
Posrany na szybcie wycofał już.
<laughs> Co to za rak?
Ciastko, nie, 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 kurwa, nie,
Nie.
Co to za rak tam był?
nie.
Pa, pa!
Ja, ciastko, rozpierdolę cię.
No kurwa!
Dobrze, masz szczęście.
To ciasko w plecy nie
No
Nadrobiłem, nadrobiłem.
trafił.
ciastko w plecy dawał mi tam pajac, a graczol tu z kosą chciał się
Ciastko strzały.
Nie, nacelowałem i nie siadło, no.
popisać. No.
Tak, jeszcze nie, dobra, nie, no nie mogę, nie mogę.
Nacelowałem, nie siadło.
Nacelował i nie siadło, no.
Zatkaj.
Ej, dwóch! Oni zawsze
No, elo, elo,
Dobrze, dobrze.
z lewej.
elo, elo, gościu.
Trzech nawet było. Ale tupią, ale tupią. Dygas.
Nice, nice.
No 68 dostał, no co mam ci poradzić?
A masz fraga, dobra, nieważne. Myślałem, że nie masz fraga nawet.
Ja wezmę sobie Digielka Dygasa, bo jest szara, nie?
Zabiłem coś tam, no. Jakieś tam czarne afrykańskie coś tam, no.
Coś tam, no, coś tam siadło, no masz rację.
Dostał raz.
Jak tam?
Ciastko na shifcie popierdala.
Jak tam, Peworek?
Sparta zajebałeś.
Kosę mu.
No kurwa!
<laughs>
Aj, Murzyn, jesteś jebany teraz, nie?
Jesteś jebany.
Dobrze.
Dziękuję, dziękuję.
To jest nieuczciwa gierka. Złą mapkę wybrałem, mi się wydaje.
No, też tak sądzę.
No kurwa, a takiemu ciastkowi śmieciowi siądzie, minus 50 jest ciastko.
No mi siada, bo jestem lepszy po prostu.
Siada ci, bo masz farta, pajacu jebany.
Narożniku gdzieś.
No, natural na plecy, to
Pevor kucak.
To on...
oczywiście. Natural
Tak.
Ja nie umiem z Digla, muszę
tylko, natural...
Do 18, do
kucnąć.
Też nie umiem, kurwa.
18,
Do
Nie improwizuję.
do 16.
16.
Też nie umiem z Digla, no co?
No ja nie umiem z Digla.
Ja nie umiem, no. No kurwa, graczol na X-rayu, nie?
Po lewo, po lewo, po lewo, po lewo.
Ło, Peworek!
Pevor już go piecze pizdeczka, już.
Ta, dawaj Pevor tryhard tam, kurwa, bez pierdolki.
Co? Bez pierdolki, bez shifta, dobra.
Nie wiem, jak Michałowi ta głowa dzisiaj siadła, nie? To znaczy przed chwilą. <laughs>
Michał.
Michał obstrał zbroję i się wycofał.
No jak?
Dobrze. Jeden, no 10-1,
Pevor na X-ray to chodzi.
Pevor zaraz awkę wyciągnę, kurde.
dobrze.
<laughs> No ta.
Z respawnu sobie.
Kałacha, kałacha.
Mi możesz rzucić, bo mi tym diglem coś nie idzie.
No ale Pevor, kurwa, wybierał mapkę, to znał kampy na gdzieś na mapie zna.
Ale to ja wybierałem.
Ja pierdolę.
Masz, kurwa, murzynie
Dobrze, dobrze.
Ale masz farta, wygrał.
tępy. O, farta!
No, we dwóch, dobra.
Rzeczywiście, masz farta.
Ale to dobra, już koniec.
O, i koniec mapy.
Koniec mapy.
Ja już koniec.
Wygraliśmy.
Jeszcze, no,
Jest.
Nie, 18 gramy.
aha, dobra, jest 5-4, do 16 gramy.
Co wygraliście? Wygraliśmy my.
Dobra, 5-4 dla was.
No, ja już kończę zabawę w tym momencie.
Skończysz zabawę?
A czemu max rounds jest 30?
Tak.
O chuj chodzi.
A to nie wiem, czemu tak się odjebało, widzisz?
Dobra, teraz my do CT.
Do CT, ale do Terro poszedłem, dobra.
<laughs> To chodź.
Dobra, 5-4 w pamięci dla was.
Jodyga, spisz wyniki, jak będziesz padał, co?
<laughs> Widzowie
Nie, widzowie podliczą.
Tak, widzowie podliczą.
podliczą.
Dobra, Pevor już na odpaleniu tam wjechał.
No jak?
O!
O.
O z prawej gdzieś, I don't know where.
<laughs>
I don't know where.
Nice, nice, dobrze, dobrze.
Kurde no. 77 dostał jeszcze skana jakiegoś przez skrzynkę, kurde.
No jeszcze Pevora zniszczyłem, tak jestem dobry.
No ty to Michał Kozakiewicz jesteś, 6-4.
No.
Ty to mnie zniszczyłeś w chuj, psychicznie.
Da, dojechałem cię, kurwa.
Dostałem, no.
<laughs> Ale ty nas nie, ja nie mogę na niego grać, kurwa.
Staram się.
O ja.
To Dygas kasuje batony.
On dojeżdża, kurwa.
No co mam zrobić, jak mi nie idzie strzelanie, no kurwa.
Kurwa mać, ale no chuja słodziak, że cię pizdy, nie?
No właśnie, twoja wina, Murzynie.
Nie no.
Wjeżdża prawo, lewo, dół, kurwa.
Tak chyba miszczu mi podbiegał, się obróciłem, chuja posłuchać.
Nie wiesz, co zrobi.
Pevor do lewej na respie.
O, teraz Dygas wygrywa pojedynki strzeleckie.
Kurde, graczol obity za 39. Oj, oj, oj!
O!
Jak a za 39?
Za
Myślałem,
Gruczy.
39, no.
że tyle ma. Dostał za 56.
CT się lepiej grało, przyjemniej się grało w CT.
3 HP mu zostało, tak? Nie.
Tak, przyjemnie się gra, no.
No tak.
<clears throat> Tabela wyników też jest kozak.
No kurwa! Po prawo gdzieś był.
Poprawę.
Kurwa.
No kurde! A mi wyszedł przed ryj totalnie, nie?
Nie, kurwa, nie, kurwa!
Refleks.
Tu, no tu był po lewej gdzieś. Tędy będzie szedł. Oj, oj, oj.
Dobrze, dobrze.
<laughs> O, Michał kasuje solo.
No leszczyki to jadą.
Michał Solo poza kontrolą?
Jakie solak mi obiłeś?
Oj tam.
No ale 6-0 jest, kurwa. 6-0-0 nawet.
To dobrze mi się, dobrze jedziesz tam.
Wiem, że to Pevor jest, bo przez ścianę już napierdalał.
Na respie. U nich. Już spierdolił.
Kurwa mać.
No i sam ich rozpierdalasz.
Ja nie wiem, jak z tym diglem można szybko strzelać, bo nie wiem, kurwa, jak to ma rozrzut jebany.
Full auto, nie? Full auto jest digielka.
Dobra, tamta
Ja kampy, kurwa.
Ja na full auto za WP tylko umiem.
połówka mi szła, teraz nic. Dobra, trzeba się odegrać.
No ja też właśnie nic.
No, jeszcze nie mogę trafić go.
To nie trafiaj. Dobrze ci idzie, ciastko.
No troll mi się ręce trzęsą, kurwa, ja widzę jego...
No.
Ja widzę jego poba, kurwa.
Murzyn na środku na shifcie popierdala gdzieś. Dobrze.
Nie, bo ja widzę na tych skrzynkach pierdolonych.
Da, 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 da.
No to nie wiem, to go
Bo ja widzę.
A ja widzę.
pociągnij, jak go widzisz, kurwa, i cię kusi.
Dobra, jeden kill mam.
No nice, hotelówka.
Teraz lecę po zwycięstwo.
5-4 było dla nich, nie?
Ta.
Tak.
Ale to jest śmieszne, bo Pevor wykryje od razu mi heada sprzedaje.
Widzisz, no tak to
<laughs> Miał być
51.
bywa.
tryhard natural, co jest?
On ma kurwa tego.
Nie wiem, o co chodzi, czy to jest X-ray, czy jakiś monitor 240
No on ma stary
<laughs> Monitoring, kurwa,
Hz, czy coś, bo ja mam
Tak, 360,
osiedlowy.
44 Hz, ale nie, serio, ty zabijasz, zanim ja cię zobaczę tak naprawdę.
360.
Ja też tak mam, muszę to jest.
A się to wydaje niemożliwe, kurwa.
Nie mogę w łeb trafić.
Nie mogę w łeb trafić.
Może jakieś komendy są, kurwa, nie wiem, żeby ten test nie był opóźniony, chuj wie.
Dobra, celuję w ciało teraz wyjebane. Nie lecę na heady.
<laughs>
<laughs>
Celuję w ciało teraz.
Oj, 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 myślałem, że to ciastko, a to Michalina mi tu wyskoczyła.
Michał!
Pevor pół. Pevor do nas dalej ucieka.
Sieczka!
Oj, oj, oj.
Aj! Ej, teraz się runda nie skończyła. Dobra, tamto to rozgrzewkowa była.
Jak?
<laughs> No bo 5-4 wcześniej było i się skończyło, teraz już jest git. Nie wiem, czemu tak jest.
Może tam jakiś czas się... Chuj wie w sumie. No i no Murzyn 50 HP ma. Murzyn, zabij tego Murzyna. Dobrze.
Kurwa. Nasz resp.
Nasze jest. Nasze jest.
Murzyn gdzie teraz?
Kurwa. Nie wiem, jakieś pośledzone do postaci są, kurwa.
Dobrze, tak ma być. Ajajaj.
Czemu nie ma zmiany tych?
Połówek? Bo już była.
Nie ma. Ta już była.
Zajebiście.
O kurwa, łażą.
Dobrze.
Kurwa, warzywo teraz, 0,9 wykręciłem.
<laughs>
<laughs>
Teraz pauzę czy nie?
Miałeś w ciało celować. O. 7-4 teraz.
Kurwa mać.
Ej, dobra, to my wygraliśmy dwie połówki, teraz finałowa, kurwa.
Jak dwie połówki.
Znaczy, no, znaczy jedną wy, jedną wy, jedną my.
Jedną oni wygrali.
O to mi chodziło.
No ale kurwa zobacz mojego zawodnika, kurwa, to jest drugiego.
<laughs>
<laughs>
Ja mu kurwa 10 woda zastawił.
James Bond.
Idziemy do Terro, ta?
No, tylko że w tamtej ja
Tak.
Teraz do Terro, no.
otwierałem.
Dobra, tutaj wygramy, tutaj wygramy.
Dobra, ty tam kurwa nie gdasz, kuro jebana.
Spokojnie.
W tamtej ja
Dobra.
Kuro jebana.
otwierałem, więc lepiej.
To jak się nie skończy samo, to do 8 teraz gramy i kto wygra, wygrywa mapeczkę.
Nie wiem, ale Pevor wali full auto, jakim cudem zabija, kurwa.
Ej, Murzyn tam...
Pevor 34.
Murzyn 2 HP!
Pevor na liścia.
Rzuć go kamieniem, Pevor! Dobrze.
Kurwa, jak nas...
Dobrze. <laughs>
Zamknij kurwa łeb jebany.
Nie słychać, kurwa, nigdy.
A fryk... I tak nie masz słuchawek, kurwa.
Patrz, jak wychylasz kurwa, czemu wychylasz na shifcie?
Mam słuchawki, mam.
Nie wychylaj na shifcie, jak robisz takie pierwszych dwóch kroków nie słychać, będą sobie na pełnej piździe wychylić, kurwa. Dwa kroki.
A teraz się skitrał na respie i tam se kurwa siedzi, nie? O, Pevorowic we trzech.
Kurwa, więcej was.
No co, kurwa?
Kurwa!
O, jeszcze jakbyś tego dojebał, to byłby sztos, nie?
<laughs> O kurwa.
<laughs> Znaczy staram mnie przeklinać, stary.
Bo ty jesteś family friendly.
Tak.
Moja afrykańska zabawka, ty.
Tak.
Dobrze.
Dobra, 66 dostał.
Ole dusi klawisze!
No i...
Nice, nice!
Nice, nice! Nie drzyj się tam.
Trzeba kurwy bić i tyle.
Graczol palce nie bolą tak od napierdalania w mychę?
Bo mnie wkurwia to, że Pevor sobie po prostu ten...
Ale nie, no to jest normalne, kurwa, nie wiem.
Tako?
Wybiega i mam heada.
Nie wiem, czy to normalne. Dobij go, dobij go, Natural ma 0.
Nie mam, nie mam, jak?
On ma też 0. Ta kurwa jebana dygasowa, dobrze.
Dobra, ale ciastko jeszcze ściągnięty, nie?
O, to...
Ale dwie asysty dostałem go, a to za mocny impact na rundę.
Żeby nie było.
Znowu 0 z przodu jest kręcone.
Nie.
<laughs> Dostał Peworek.
Dobra, już tu dojechał.
Aj.
Dobrze, kurwa.
Nice, nice.
Nie, no musiałem dać ciastkowi, nie?
O, jest pierwszy frag, first blood.
Nice, dlatego Andrzej się podłożył pewnie, przyznaj się do
Nie, Dygas się skampił, nie wiedział, o co chodzi.
Tak.
Tak.
No to się podłożył, kurwa. Tu babkę się kurwa bawił.
Dobra, teraz idę na heady, na heady.
Aj!
Pevor pół. Pevor
Dobrze, ciasto.
Nic im nie zadałem.
53, Pevor 53. Dwójkę biegajcie, kurwa, jak...
Dwójkę biegajcie, kurwa.
Jak oni chcą się duelować, jak oni na shifcie wychylają, kurwa, zza rogu. Wiadomo, że kurwa konia powalą co najwyżej.
Jakie warzywo.
Naturalnie nie będzie biec, kurwa.
<laughs>
Bo kurwa, plecy nie zabije.
Dobrze, dobrze.
Kurwa, weźcie,
Ajajaj.
Ej, kot mi rozpierdala drzwi tutaj.
zróbcie takie trzy teamy róbmy, co? Ja, miszczu, Pevor i Raki. Trzy różne teamy.
No na pewno.
No na pewno. Urwa, ciastek mnie ujebał. Ale fart.
Jak szyka.
No na pewno.
Gaz kampi oczywiście.
Ciastko, obróć się.
Dygas nie kamp, kurwa, ścieżsiuchu.
Ja to co?
Ja kosę zaraz wbiję.
No, możesz bić.
Mogę?
No stary na domówkę co najwyżej.
No.
<laughs>
Graczol w biegu Sechedzika wypierdolił i na X-rayu lata, nie
A Pevor cały czas
Random,
na
tak robi.
kurwa.
X-rayu.
Na X-rayu.
Nie no, puściłem kurwa szybko W, ale to był random przecież bardziej niż wycelowany, szczerze mówiąc, bo ja ci w klatę celowałem, kurwa, i machnąłem.
No podejrzewam.
Dwóch idą.
No! A Murzyn dojazd, nie?
Dobrze.
Murzyn dojazd.
Jaki bejcik.
Kurde, jak oni sobie wychylają we trójkę z jednej ten, to jest problem.
Ale fart, kurwa,
Dawaj.
O, ciastko tutaj
ciastko takie fartowne pizdy
Jaki fart,
kosi.
się daje.
jeszcze?
Ciastko, widziałem jak strzelasz.
Jak fart? To calculated. 4 fragi zrobił w 3 mecze, kurwa.
One shot.
To ty pierdolisz o farcie.
Jeden strzał i kareta od razu, gościu.
No nie porobiłem Graczola na siedząco, no. Graczol tutaj se kosi.
Dojazd, dojazd.
Dojazd, dojazd.
Dobrze, Dygas, dobrze.
To dojazd, to dojazd. Nie przejechaliście na
Dojazd!
Dobrze, misiek, dobrze, misiek.
mnie. Bo mi wyszło akurat, więc nie pierdol.
Wyszło, wyszło.
Ej, dobra, jednak nie do 8, do 10.
No.
<laughs>
Ale mapa się ten...
Chyba że mapa się skończy.
No kurwa, więcej was, no! Wychylcie się za tych skrzynek, pajace.
No, ej, gracze, co tu robi, co tu robi?
Graczol się odpalił, nie?
Odpalił się, no.
Na bank się odpalił.
Dobra, teraz graczol X-Raya odpali i chuj.
<laughs>
No tak. Ale to normalne u niego.
Do lewej będą jechali w dwóch pewnie.
Kurwa, jeden dostał coś.
No,
Jeden dostał się.
O, właśnie ten.
ciastko bity za 52.
Aj!
Dobra, weź go tam puknij z kamienia.
Dobra, wygraliśmy, bo dość miał być, nie?
Nie, do 10.
No tak, wygrali.
No kurwa, nie gra z 10 rund, kurwa, muszę sobie obiad dołożyć, gościu.
No bo... Spoko, spoko, wyluzuj się. No teraz was walimy na pizdeczkę. Chyba że się skończy wcześniej, to macie farta. No, kurwa. Ciastko tutaj życiówkę pierdolną.
No.
Kurwa, na mapie gdzie indziej frajera pokazywało.
Ta?
No, słuchawki też ci kurwa pewnie gdzie indziej słyszały, nie?
<laughs>
<laughs>
To jest dygas bardzo probably.
Mhm.
Graczol został. Ten co w biegu pizdy sprzedaje. <laughs>
Na X-rayu.
Na awku.
Na awku?
Awku?
Tak.
Byłem na awku, kurwa, dopiero wróciłem.
Na awku, na awku.
Albo może tutaj 200 IQ odjebał, jak się kiedyś kurwa pisało na mememach awk.
No chciałem, ale Michał mnie ten.
Dalej tak, mistrzu.
Awk, awk.
Michał mnie sprzedał. Na chama jebany.
Ja cię sprzedałem, kurwa, kiedy? Są te dolary, kurwa, dwa. No całe swoje życie. A, bo to Pevor został, myślę, że Andrzej nie ma.
Uuu.
Aj, no dobra, no jakim będzie, że wygrali, no i...
Czekaj, było 5-4, 7, 5-4 dla nich, 7-4 dla nas i teraz 8-4 dla nich.
To daj Golden Gola.
Ja kojarzę 5, 4, 5.
Dobra, to jeszcze raz i Golden Gola teraz gramy.
Nie, to zjebało was.
Tak, nie, to teraz jedna runda Golden Gola.
Dobra.
Jedna runda Golden Gola, no żeby nie było, panowie.
Ja mogę na... A kurwa, poszedłem do tych kluczy.
Wyjaśnianko teraz musi pójść, tak?
Ta, wyjaśnianko teraz. O, na respie się kutasimy.
Pomyślcie, że to najważniejsza runda.
A to z noży.
Pomyślcie, że to kurwa kwalifikacje do Hide and Seeka na IM.
Ta.
O! Graczol rzeczywiście chce zagrać
Dwóch!
<laughs> Graczol się
na tym IM.
Dobra, dziękuję, pozdrawiam.
No dobra, no niech mają, no niech mają raz w życiu, no. Dzięki wszystkim za obejrzenie, oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej takich mapek. Subskrybujcie mój kanał, kanały chłopaków, które są w opisie i widzimy się w kolejnych filmach.
No cześć.
Na razie, cześć, piąteczka, siemano.
No, miłego.
Pa, pa, pa.
Halo.